dwudziestego ósmego października. Dziś o jedenastej pięćdziesiąt pięć mija miesiąc, jak dostałem się do niewoli rosyjskiej. Miesiąc szybko minął, ale dwa miesiące wojny są straszne. Z Danką widziałem się jeszcze czwartego września w majątku Muchnów. Matkę i Ewuśkę kochaną pożegnałem parę dni przed swoim wyjazdem z Poznania. Głupstwo zrobiłem, że część rzeczy z nimi nie wysłałem do Warszawy. Zostawiłem żonę i dziecko osiem lat w nędzy. Jak one sobie dadzą radę. Jeszcze i matka. Dużo i uporczywie mówią, że mamy z tych baraków wyjechać i że do dziesiątego listopada mają być obozy zlikwidowane w Rosji. Nie wiem i myślę, że do maja posiedzimy w niewoli. Żeby tylko móc zawiadomić rodzinę. Od dwóch dni nie dają cukru, więc odżywiamy się herbatą bez cukru. Na śniadanie gęsta kasza na oliwie. W ogóle od kilku dni potrawy na oleju bez cebuli i mąki. Wczoraj wieczorem elektrycznego światła nie było, wobec tego palą dziś przy pięknej słonecznej pogodzie. Wczoraj była chlapa. trzydziestego pierwszego października. Ostatnie dni października schodzą nam na ciągłych i uporczywie powtarzanych wiadomościach, że mają nas odesłać z tutejszych baraków do Niemców przez Szepietówkę lub Lwów. A może dalej? Na wschód? Lub do Starobielska? Tyle różnych wiadomości, prócz wiadomości, czy mama, Danka i Ewuśka wiedzą, co się ze mną dzieje. Że żyję, jestem zdrów i przy dobrym apetycie do tutejszego wiktu. Soczewica, kaszka manna na oliwie i kapuśniak. Po południu i wieczorem przyszły wieści, że ten barak w Bołoto opuszczamy.